Jest takie miejsce, które nazywa się WWOOF. To jest skrót od angielskiej nazwy Światowe Możliwości na Farmach Ekologicznych. I to jest organizacja, która łączy gospodarstwa rolne na całym świecie z ludźmi, którzy chcieliby na takich farmach pracować w czasie wakacji. Myślę, że to jest jeden z najprzyjemniejszych sposobów spędzania wolnego czasu na zdrowej ziemi, uprawiając zdrowe owoce i rośliny. I podkreślam to, dlatego że wiecie, jak to jest. Jakiś czas temu, kilka, może kilkanaście lat temu, niepostrzeżenie zupełnie na świecie zaczęły rządzić pieniądze. I chodziło tylko o to, żeby jak najwięcej zebrać z pola, żeby móc jak najwięcej na tym zarobić. I w sumie nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że zaczęto wtedy stosować nieetyczne sposoby uprawiania ziemi, nieetyczne i nieuczciwe. Dlatego, że wyciska się z ziemi i z roślin wszystko do cna. A jeszcze dodatkowo rośliny modyfikuje się genetycznie po to, żeby zmusić je do tego, żeby rosły szybciej, żeby szybciej osiągały potrzebną wielkość i wagę. Nikt przy tym nie zwraca uwagi na to, że takie sztuczne zmuszanie roślin i zwierząt do rośnięcia ponad miarę i wbrew naturalnemu rytmowi wywołuje w nich dużo szkód, szkodzi im od środka i zmienia ich naturę. To jest tak samo, jak gdyby dziecko zmusić lekarstwami do urośnięcia, do wzrostu sześcioletniego dziecka w czasie 3 lat, po to, żeby zaoszczędzić na czasie. Ale przecież jego wewnętrzne narządy nie rozwiną się wtedy w poprawny sposób, prawda? I z roślinami i zwierzętami zmuszanymi sztucznie do bardzo szybkiego wzrostu i dużego plonu jest dokładnie tak samo. Takie rośliny i zwierzęta są chore w środku, a jedzenie takich sztucznie pędzonych i zmuszanych do szybkiego wzrostu roślin i zwierząt wywołuje u ludzi choroby. I dlatego właśnie, jeżeli rozejrzycie się dookoła, to zobaczycie, że prawie wszyscy na coś chorują, jak chyba nigdy wcześniej w historii świata, dlatego że prawie całe jedzenie sprzedawane w zwykłych sklepach pochodzi właśnie z takich przemysłowych farm i hodowli i plantacji, gdzie te rośliny i zwierzęta są sztucznie, nadmiernie, chemicznie zmuszane do osiągania wyznaczonego rozmiaru w możliwie najkrótszym czasie. To nie jest zdrowe. Ale odwrotnie są też, znaczy odwrotnością takich przemysłowych, masowych hodowli i plantacji są właśnie farmy ekologiczne, organiczne, gdzie nie polewa się ziemi ani roślin pestycydami i nie zmusza się ich do sztucznego rośnięcia natychmiast, tylko one rosną sobie naturalnie, zdrowo, w swoim własnym tempie, tak po prostu jak zawsze rosły, tak jak powinno być. I o to właśnie chodzi. I takie rzeczy sprzedaje się potem w ekologicznych sklepach. I to są po prostu dobre, czyste, naturalne rzeczy. I dlatego ja staram się kupować jedzenie w takich właśnie sklepach.
No i jest właśnie organizacja, która zrzesza ekologiczne farmy na świecie i przyjmuje ochotników do pracy. I ta organizacja ma stronę internetową i na stronie internetowej tej organizacji jest po prostu lista krajów na całym świecie, która przekierowuje do lokalnych oddziałów w poszczególnych krajach. Na przykład weźmy Bangladesz. Jest tam maleńka wioska na skraju pola ryżowego, jest małe gospodarstwo, tam jest tylko 10 krów, są drzewa, na których rosną papaje. Córka gospodarza akurat przygotowuje się do ślubu, więc przyjeżdża ochotnik, trzeba najpierw pomóc pomalować dom, pomóc w kuchni, a potem pomóc w zbieraniu ryżu, potem zbierać papaje. I tak właśnie mniej więcej wygląda praca ochotnika w egzotycznym miejscu, w maleńkiej wiosce nad jeziorem, w Bangladeszu, w Argentynie, w Chinach, w Kostaryce, Tunezji, Togo, Tonga. <laughs> Gdzie tylko zechcesz. Link jest na naszej stronie, na radiozet.pl.
Radio ZET. Świat według blondynki. Zaprasza Beata Pawlikowska.